Jest z udziałem trollów. Nienawidzę tych stage'ów.
You can't win this, you know.
Te trolle są bardzo słabe, więc ich się nie trzeba tak naprawdę bać. Ale też mogą przywalić to nieźle. Trudnością w zabiciu ich jest to, że to jest pełno pająków. Nie można na nich wycelować z łuku, a z łuku to najłatwiej się ich rozwala. Oj! Prawie mnie trafił. A ta, jasne. Wyci- wyciąć w pień jak najszybciej. Dobra, populacja o połowę zmniejszona. Ech. Ten stage też jest dosyć prosty. Trzeba... No i właśnie. To jest wada Gimliego, on wolno biega. W tym i w następnych dwóch stage'ach to jest ogromna wada. Go to hell! Oh. Najfajniej... Jakie to jest uczucie ulgi, kiedy te trolle się oddalają. Ty, nie straciłem nawet H P. Okej. Zaletą tych trollów jest jeszcze to, że można je ręcznie w miarę jakoś bić. Te większe to już strasznie trudno jest utłuc. Dobra, zobaczmy jaki nasz stan. Wow! dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć potionków i strzały. Ha, motherfucker. Strzały chcę. Okej. trzydzieści strzał powinno wystarczyć. Ej, nie chcę potów. Okej. Uff, w razie czego mam filmik zastępujący na te dwa stage, gdyby mi się teraz nie powiodło. I to, co tam widzicie, ten ogromny troll, to jest wredne chamstwo. Naprawdę radzę uciekać przed tym. Naprawdę się streszać z zabijaniem wrogów. E, I za choćbym nie wie co, choćbym nie wiem co, uciekać przed nim. Nie chcecie z nim walczyć z bliska. Naprawdę, nie chcecie. Ech. To też jest dosyć prosty stage póki co. W następnym, czyli już ostatnim, dzięki Bogu, są dwa takie trolle. I najgorsze jest to, kiedy obie, oba idą w przeciwne strony. A jeszcze gorzej jest wtedy, kiedy nie ma się strzału. Ja nie miałem strzału przy nim raz. I już było właściwie po mnie.
Bo gra jest taka chamska już, że nie da... Nie da po prostu potów. Znaczy się strzał. E, szósty, jedenasty i szesnasty stage to są jedyne stage, w których dostajemy strzały. Dla Legolasa to się równa już prawie, że śmierć. Bo on wali dwoma strzałami. Uff. Damn it, umieraj. Sweet. Sweetaśnie. Radzę jak najbardziej napinać łuk przy strzelaniu. Uff. Heh, prawie level up. To będzie chyba trzynasty. Gdzie ta menda? Chodź tu. Chodź tu. Go to hell! Ech, mamy dużo potek, powinno się udać. Time to be hardcore, bitches! Na dzień dobry radzę spieprzać.
Go into the sand and the dust in the sky. Go now. There's no better plan than to do or to die. Before you leave, pray to the Thane in the face of the light. Feed me, fill me with sin, and get ready to fight.
Yeti i Venius, jak to oglądasz, to cholera jedna, podziwiaj. Go to hell. No, to wyzwanie dla hardkorów. Palantir Sarumana. Saurona jest chyba jeszcze trudniejszy, choć pewien nie jestem. Wiem, że w Palantirze Saurona jest więcej wrogów. Tam w dwudziestu zamiast czternastu, coś w tym stylu. Ach. Czuję się dumnym. I przyznam się, Faramir to jedyna postać, z jaką mogłem przejść te e, Palantiry. A właściwie Palantir. Bo jeszcze nie zrobiłem Saurona. Ha, znakomicie. Czternasty. Okej ludzie, to na tyle. Bye.